Dzień dobry, witam wszystkich widzów. Dzisiejszy program będzie trochę taką reminiscencją tematu poruszonego na początku tego roku, kiedy we wszystkich mediach pojawiły się informacje, że Pentagon potwierdził, że Stany Zjednoczone prowadziły badania nad UFO i to w tym obszarze bezpieczeństwa i polityki obrony. Natomiast ja bym się dzisiaj chciała powołać na gazetę Express CO UK z 4 sierpnia 2018 roku, gdzie opublikowano artykuł, jakoby dwóch astronautów amerykańskich, między innymi Buzz Aldrin i Al Worden, widzieli właśnie UFO, to znaczy jakoby mieli być przepytywani w tej sprawie. No i ponoć przeszli jakieś takie testy prawdomówności, z których wynikało, że faktycznie to UFO widzieli. No i media podają, że między innymi właśnie ten Buzz Aldrin widział UFO w trakcie podróży na Księżyc. Pamiętamy, że Buzz Aldrin był jednym z pierwszych w ogóle astronautów w historii świata, którym udało się polecieć właśnie w tą podróż kosmiczną i dzisiaj opowiem Państwu o tych dwóch astronautach, ponieważ abstrahując od samego UFO, które oni jakoby mieli widzieć w podróży na Księżyc, niezwykle ciekawa jest sama w ogóle ich historia i ta tematyka ich jakby tego panowania nad przestrzenią powietrzną, nad statkami kosmicznymi, a wcześniej nad samolotami wojskowymi. Proszę Państwa, Buzz Aldrin jest niesamowicie takim, no powiedziałabym, sympatycznym astronautą, obecnie oczywiście dużo starszym niż wtedy, kiedy leciał w kosmos pierwszy raz. Urodził się w 1930 roku w stanie New Jersey i początkowo był pułkownikiem Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych.
Brał udział właśnie jako pierwszy uczestnik lądowania na Księżycu. Z takich ciekawostek chciałabym powiedzieć, że to imię Buzz, ono w ogóle nie było jego prawdziwym imieniem. On w rzeczywistości się nazywał Edwin Eugene, czy tak jak Eugeniusz, a Buzz zwracała się do niego siostra, która nie potrafiła wymienić jego, nie potrafiła użyć słowa brother, czyli brat, i po prostu zwracała się do niego takim skrótem i później on po paru latach przyjął to nazwisko oficjalnie jako imię prawne. W 1951 roku ukończył Akademię Wojskową Stanów Zjednoczonych z trzecią lokatą na 475 tych absolwentów ówczesnych. Uczestniczył też w wojnie w Korei jako pilot, gdzie latał na samolotach F-86 i tutaj chciałabym się zatrzymać na tych samolotach, bo myślę, że szczególnie mężczyźni, którzy lubią właśnie latanie czy tematykę powietrzną, no musicie Państwo przyznać, przepiękny samolot F-86 zupełnie zachwycił mnie. Spektakularny jego widok. Można w internecie zobaczyć filmy, kiedy on się ściga z MiGiem 17, na przykład podczas takiego air show Wings over Waukegan, czyli skrzydła nad tym Waukegan. Polecam naprawdę serdecznie te filmy. Sam ten samolot amerykański odrzutowy to był samolot zaprojektowany dla sił powietrznych amerykańskich w latach 40. XX wieku. Budowany był po II wojnie w 18 wersjach, właściwie w ponad 18 wersjach. I też z takich ciekawostek to był pierwszy samolot, który był wyposażony w fotel pilota wyrzucany energią pod wpływem takiego ładunku wybuchowego, który znajdował się pod fotelem pilota. Czyli to był prototyp właściwie takiego samolotu z katapultą w celu ratowania pilotów na wypadek, gdyby były jakieś warunki trudne, kiedy po prostu samolot traci te własności lotne, a kiedy nie można po prostu samemu z tego samolotu w żaden sposób wyskoczyć. No i tutaj wymyślono właśnie ten system tej katapulty z udziałem ładunku wybuchowego, który po prostu rozsadzał samolot i pilot był automatycznie wyrzucany z tego samolotu, nawet do tego stopnia, że odcinane były jego na przykład wszystkie te pasy, także on się o nic nie musiał troszczyć, jedynie żeby ewentualnie później otworzyć spadochron.
No inna rzecz, że ciekawe, że jeszcze nie wymyślono takiego sposobu, żeby nie trzeba było pilnować otwierania spadochronów, no bo jednak jakby się coś stało, czy pilot by na przykład stracił przytomność, to oczywiście by tego spadochronu nie otworzył, czyli wówczas szkoda by było, że ten system zadziałał, ale nie do końca. Ale polecam te informacje wszystkim fascynatom lotnictwa, szczególnie, że to się wszystko wiąże też ze współczesnymi różnymi danymi, mianowicie ten pierwszy fotel w postaci katapulty został, proszę Państwa, opracowany w Niemczech, a później był dalej dopracowywany jeszcze w Szwecji w znanej firmie Saab. Testowany też między innymi w bombowcach tego Saabu. No i w ogóle te katapulty teraz one jakby coraz bardziej rozwijają się technicznie wraz z rozwojem sprzętu latającego, ponieważ w momencie, kiedy samoloty zaczęły uzyskiwać coraz większą prędkość, w tym prędkość ponaddźwiękową, to też oczywiście zaczęło być coraz ciężej tym pilotom się w razie czego ratować i właśnie dlatego ten system katapult się tak rozwija. W każdym razie wracając do tego tutaj astronauty Buzza Aldrina, on, proszę Państwa, jako jeszcze pilot wojskowy brał udział w wojnie w Korei, gdzie zestrzelił między innymi dwa samoloty MiG-15, jeden podobno tam uszkodził, wykonał 65 lotów bojowych i też uzyskał doktorat w znanej uczelni Massachusetts Institute of Technology. No i jest członkiem oczywiście ogromnej liczby różnych organizacji. A zasłynął, proszę Państwa, z tego, że robił niesamowite miny podczas przemówienia Donalda Trumpa o obecnych planach finansowania kosmosu, ponieważ Trump bez przerwy te decyzje w sprawie kosmosu amerykańskiego zmienia. Raz to się interesuje kosmosem, twierdzi, że będzie ogromnie dużo tam inwestował. Ostatnio też ogłosił, że powoła jakieś tam siły, amerykańskie siły kosmiczne w sensie wojskowe. Twierdził, że to ma być oprócz zwykłych sił zbrojnych muszą być właśnie takie siły pod nazwą sił kosmicznych. Zresztą tutaj jakby nie ustępuje Putinowi, ponieważ w Rosji już wcześniej wymyślono taką nazwę właśnie siły kosmiczne, aczkolwiek ktoś mi zwrócił uwagę, że jest to nielegalne, bo według prawa międzynarodowego przestrzeń kosmiczna nie jest przeznaczona do wojny, to ma być przestrzeń wolna od konfliktów i nie wiadomo, jak to panowie zamierzają rozwiązać. Ale to mówię jako właśnie taką ciekawostkę. Natomiast właśnie Buzz Aldrin tutaj zapadł w pamięci wielu osób, kiedy po prostu krzywił się ewidentnie i bardzo tak wymownie w czasie przemówienia Trumpa. Widać, że Buzz Aldrin po prostu trochę tak próbował wyszydzić nieumiejętność Trumpa, jeżeli chodzi o obchodzenie się z tym środowiskiem naukowo-badawczym. No widać, że Trump nieraz porusza się jak po prostu w stodole pomiędzy tymi ludźmi, <laughs> sam będąc zwykłym biznesmenem, i tutaj naukowcy amerykańscy od długiego czasu zarzucają mu, że on jakby nie orientuje się za bardzo właśnie w sprawach naukowych. Buzz Aldrin, o którym tutaj dzisiaj mówimy, proszę Państwa, był pilotem rezerwowym na misji Gemini 9, Gemini się powinno wymawiać. Był też pilotem misji Gemini 12, podczas której 5 godzin i 30 minut przebywał poza statkiem kosmicznym. Był też pilotem rezerwowym modułu Apollo 8 i pilotem lądownika księżycowego Apollo 11 i tutaj jest no, już zapadł w historii, już jest po prostu odnotowany jako drugi człowiek na Księżycu. Też z takich ciekawostek Buzz Aldrin występował w wielu różnych filmach, gdzie w zasadzie grał samego siebie. On jest taki bardzo pełen humoru. Grał też między innymi w znanym serialu The Simpsons, Simpsonowie. A też jego głos został użyty w takiej grze pod tytułem Mass Effect 3. Drugi astronauta, który jakoby, jak twierdzi prasa brytyjska, miał widzieć UFO w trakcie tej podróży na Księżyc, to jest Al Worden, który z kolei brał udział w misji Apollo 15. Urodził się w 1930 roku w Jackson, też tak jak poprzednik, o którym mówiłam, był tutaj najpierw służył w wojsku amerykańskim, w siłach powietrznych, kończył Akademię Wojskową i służył między innymi w eskadrze myśliwców przechwytujących. Chciałabym Państwa uwadze poświęcić zdjęcia tej misji Apollo 15, kiedy on jest sfotografowany podczas spaceru kosmicznego. To w tamtych czasach to było faktycznie wielką sensacją w czołówkach mediów to lądowanie na Księżycu jako faktycznie taki przełom cywilizacyjny. I Proszę Państwa, pojawił się wywiad dość ciekawy właśnie z Alem Wordenem w telewizji, gdzie on odnosi się właśnie do tych istot pozaziemskich. I on jakby powiedział, że faktycznie w trakcie swojego lotu na Księżyc widział zjawiska, które no jakby no nie sposób inaczej określić jak to właśnie UFO. Natomiast on w sposób taki trochę anegdotyczny śmieje się, mówiąc, że my cały czas szukamy istot pozaziemskich, jakichś tych tak zwanych aliens, tych obcych, a według niego to my jesteśmy sami tymi właśnie obcymi. My jesteśmy tymi alienami, które no w jakimś sensie wszystko mogą, a jednocześnie stanowią dla siebie i perspektywę, i jakiś rodzaj może nawet zagrożenia. On się śmiał w wywiadzie telewizyjnym, że ilekroć go pytają, czy on widział UFO, to on zawsze mówi, że no widział zawsze rano, jak patrzy w lustro i widzi siebie, no to właśnie widzi to UFO. No i on ma taki właśnie stosunek, że ludzie jakby nie do końca swój własny potencjał nie do końca rozgryźli. Tak naprawdę nie wiadomo, kim my jesteśmy, jakie w nas drzemią potencjały. Szczerze powiedziawszy, brzmi to bardzo zachęcająco. To brzmi prawie tak, jakbyśmy mogli rzeczywiście wszystko uzyskać. No ale tutaj spójrzmy jeszcze raz na te osiągnięcia Ala Wordena. On faktycznie, proszę Państwa, brał udział w kilku tych misjach, między innymi w misji Apollo 12 był uczestnikiem załogi rezerwowej. W misji Apollo 9 on z kolei zasiadał w załodze naziemnej i utrzymywał cały czas kontakt z tą załogą, która była w kosmosie. Dalej z takich ciekawostek chciałam Państwu powiedzieć, że do misji tych kosmicznych były używane tak zwane moduły dowodzenia. To są takie duże, duże moduły, które były też później używane jako promy kosmiczne, między innymi do stacji kosmicznej Skylab. Polecam tutaj też szczególnie panom właśnie przeczytanie szczegółów na temat tych modułów dowodzenia. Naprawdę bardzo ciekawe materiały. I też z ciekawostek jest to, że one były zasilane przez 3 baterie srebrno-cynkowe, a nie przez takie standardowe systemy zasilania z uwagi na tutaj potrzeby w zakresie wytrzymałości. I Al Worden, który właśnie wraz z tym Buzzem, jakoby, no, tak jak się podaje, że widzieli właśnie to UFO w drodze na Księżyc, mówi, że my nie powinniśmy się w ogóle dziwić temu, że jest jakieś UFO, czy że są te zjawiska takie właśnie extraterrestrials, ponieważ on się powoływał w wywiadzie właśnie dla telewizji anglojęzycznej na cywilizację Sumeryjczyków, gdzie mówi, że po prostu spójrzmy tam, sięgnijmy tam do historii właśnie tych starych ludów sumeryjskich, w stosunku do których do dzisiaj widać, że po pierwsze my nie rozumiemy do końca rozwoju tych cywilizacji, a po drugie te cywilizacje sprawiają wrażenie, jakby same miały już kontakt z bardzo jakąś rozwiniętą taką inteligencją we wszechświecie. No i on jakby insynuuje właśnie, że ci Sumeryjczycy mieli właśnie kontakt z tym UFO, czy w każdym razie właśnie z takimi zjawiskami. Chciałam Państwu polecić naprawdę serdecznie obejrzenie w internecie filmów, których jest próby odtworzenia starożytnego miasta Ur, tak jak i głównego miasta tych ludów sumeryjskich. Przepiękne, stare budowle. W British Museum jedne z najpiękniejszych wystaw, jakie w ogóle gdzieś są i najbardziej takich spektakularnych, to są właśnie poświęcone tym ludom sumeryjskim i takie na przykład ogromne rzeźby takich ni to no, takich jakby sfinksów, czy postaci takich sfinksopodobnych, właściwie trudno powiedzieć, co to jest. Naprawdę niesamowita jest ta sztuka sumeryjska, a wśród materiałów dotyczących tych ludów sumeryjskich między innymi można znaleźć tabliczki, zarówno z tekstami, gdzie tutaj doszukiwano się po pierwsze bardzo takiego tajemniczego języka, po drugie część badaczy twierdzi, że w tych tabliczkach są opisane jakoby takie właśnie wydarzenia jak lot w kosmos czy lądowanie. Tutaj były dyskusje wśród tych badaczy, czy to jest możliwe, no bo właśnie komuś się udało jakby w drodze tego dekodowania odczytać opis sensu stricte takiego jakby przylotu z kosmosu punkt po punkcie. Ponadto w części płaskorzeźb z tego właśnie okresu, kiedy te ludy sumeryjskie istniały. Tutaj też bardzo dużo uwagi przywiązuje się do na przykład takiej tabliczki, gdzie ewidentnie jakby w tle postaci ludzkich jest układ planetarny. No i też tutaj badacze się zastanawiali, jak to jest możliwe, że ten lud sumeryjski tak dokładnie znał rozkład planet. Oni mieli w ogóle swój system mierzenia, swój system miar oparty o szóstki. Dość tajemniczy, ale bardzo precyzyjny. No i też właśnie taką zagadką jest, jak to się stało, że oni w tamtych czasach byli w stanie tak precyzyjnie liczyć, a też te jakby odległości w kosmosie. Ponadto twierdzili też, że była jedna dodatkowa planeta w naszym systemie planetarnym. Ten nasz podstawowy system planetarny to jest, pamiętamy, Merkury, Wenus, Ziemia, Mars, Jowisz, Saturn, Uran, Neptun, Pluton i jakoby miała istnieć jeszcze jedna planeta w tym układzie, która podobno się rozpadła. I też tutaj część tych badaczy twierdziła, że w tych dawnych jakichś dokumentach czy tych tablicach sumeryjskich są opisy, w jaki sposób ta planeta miałaby się rozpaść. Bardzo naprawdę serdecznie Państwa zachęcam do obejrzenia materiałów na temat tych ludów sumeryjskich, ponieważ są naprawdę niezwykle spektakularne, jest ich ogromna liczba w internecie. Polecam Państwu za jakby takie zadumanie się nad tym, co miał na myśli właśnie tutaj jeden z tych astronautów amerykańskich, mówiąc, że już te ludy sumeryjskie są dowodem, że to UFO istniało i że był jakiś kontakt pomiędzy UFO a tymi ludźmi. I on w zasadzie no tutaj dotknął tego ludu sumeryjskiego, a przy okazji powiedzmy, że te ludy sumeryjskie to jest kolejna zagadka cywilizacyjna, gdzie też nie wiadomo, co się nagle stało z tymi ludami, gdyż tutaj też część mediów, przynajmniej tych internetowych, no, zwróciła uwagę, dlaczego my na przykład nie uczymy się w ogóle w szkole o tych Sumeryjczyków i Sumeryjczykach. I spójrzmy prawdzie w oczy, że te ludy tak niesamowicie rozwinięte, z taką ilością tych właśnie rzeźb w tym British Museum. Ja osobiście byłam kiedyś gościem w tym muzeum i powiem, że największą ilość czasu spędziłam właśnie w tych pokojach z tymi rzeźbami sumeryjskimi. Wszystkie je obfotografowałam, mimo że oczywiście nie wolno robić zdjęć, ale nie mogłam sobie nie zrobić tych zdjęć. One są naprawdę no, nieprawdopodobne i faktycznie trudno jest jakby zrozumieć, co się stało z tą cywilizacją, jedną z najbardziej rozwiniętych, czyli jest to kolejny przykład, gdzie naukowcy teraz spekulują, czy ta cywilizacja jakby sama siebie przerosła, czy oni zaczęli gdzieś tam błądzić w kierunku, nie wiem, jakiegoś przerostu swoich jakichkolwiek działań nad możliwościami. No tak czy owak Uważa się, że jest to lud, który był naprawdę bardzo zaawansowany intelektualnie i rzeczywiście jest to nie do końca zrozumiałe, czemu w szkołach prawie się o tym nie uczy. My jak przejrzymy nasze podręczniki, to głównie się uczymy tam o bardziej tych ludach semickich. Natomiast tutaj jest stosunkowo mało uwagi albo żadnej uwagi. No i w związku z tym, że ja dzisiaj miałam wcześniejszy program o ujawnieniu danych o UFO przez Centralną Agencję Wywiadowczą, więc mam nadzieję, że Państwu to wszystko się jakoś uda ogarnąć, a na pewno jeszcze do tych tematów będziemy wracali. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim widzom za dzisiejszą uwagę. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.